Siema, siema! Dzisiaj będziemy grać w Dig to China. Czyli mamy tu kilka bomb. Kurde, czy to są za bomby? I będziemy wybuchać. Czy to jest? O kurde, to... O kurde, a co jest mocniejsze? To? Czy bomba? Co będzie mocniejsze? To tamto czy bomba? To zrobiło takie dziursko, jak widzicie. A to zrobiło takie dziursko, więc to jest chyba mocniejsze. Więc musimy tym nawalać. Te butelki. Tylko nie wybuchnie zaraz. O kurde. Kilka bomb spuszczę też. I ła. O kurde, wszystko się psuje. Wszędzie bomby idą. Wybucha wszystko. Nic prawie nie widzę. Kurde, gdzie mam iść? Tu chyba. Zaraz to wszystko wybuchnie. Zaraz wybuchnie wszystko. Nie. Nie. Kiedy będzie inna trawa w końcu? Jeszcze bardzo daleko do Chin. Muszę się dokopać do Chin. Będę cały czas normalnie tylko klikał. Cały czas będzie tylko klik. Klik, tylko będzie klik. Czekajcie chwilę. O, tak chyba będzie lepiej. Okej, butelki i bomby. Bomby też idą, ale to się mega szybko ten. Więc chyba będę tego używał. Bo po prostu szybciej się tam. Bo tego będę używał. Bo to kupiłem za Robuxy. Lecimy. Okej. Musimy się dokopać do Chin. Ale to chyba dosyć długo zajmie, zanim się do Chin dokopiemy. Okej, o kurde. Bomby. Tylko bomba, głowa, tylko bomba, głowa, tylko bomba, głowa. To jest fajna piosenka dla dorosłych. Tylko dla dużych chłopców. <laughs> Kilka tego i kilka tego. To są wszystkie bomby. Bomby, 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 bomby. O kurde, butelki, butelki, butelki.
Wszystko się tu psuje. Wszystko się zepsuło. Wszystko się popsuło. <laughs> Nie dostanę się do Chin. A na tamtej czerwonej kropce pośrodku jest Ohio. <laughs> Tak, to jest Ohio. Nigdy nie Ameryka, to Ohio. Tam będzie tyle tego, że też tego tam nawalę i potem spadnę w wielki spadek. I pójdę do Chin. <laughs> Co mi się dzieje? Tam wszystko wybucha. Jeszcze kilka tych bomb dam, bo są szybkie. I kilka tych. I tych nawalę. To spadamy do Chin. Kurde, i do Chin. O, jestem w Chinach. Ale będę. Nie powinienem tu być, nie powinienem tu być, bo tu wszystko wybucha. Chyba nie powinienem tu być. O kurde, wszystko wybucha. Wybucha wszystko. Mhm. No dawaj. Tam sobie bliżej mikrofon, żeby mnie było lepiej słychać. O kurde, nie, tylko nie takie czarne, bo to będzie wszystko zepsute. Cały świat się zepsuje. <laughs> Ja nie lubię, jak się świat psuje. To będzie no, no, no. Ale to jest wszystko wybucha prawie. Więc no. Wszystko wybucha. A co tu jest? Chcę. O, mam tu. To jest każda bomba leci. Ja tego nie chcę. Hmm. Okej, spoko. Potrzebuję moją lampkę, bo... Albo dobra, jednak jej nie chcę. O kurde, co się stało? Ale był mocny wybuch. Ja do Ohio wpadam, a nie do Chin. Ja wpadam do Ohio, a nie do Chin. Do Chin. Chin. <laughs> Do Chin. Ja do Ohio zaraz wpadnę, jestem w jądrze ziemi prawie. Właściwie już chyba jestem w jądrze ziemi. O już. Punkciki!
O, co się ze mną dzieje? Ja umieram. Umieram. Umrę. Nie. Szybko muszę się do Chin ko ko kopać. Mm. Szybko. A gdzie się zrobiły te takie? O, tu jest jakiś spadek. Nisko. Dokopię się do Chin w minuta? Nie, czy nie? Będzie no no. Mhm, okej. Dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, bo jest późno, więc sorki. Będzie trwał um, tak z osiem minut, więc sorki. This girl is on fire. Jak ten timer się skończy, to niestety muszę skończyć odcinek, niestety. Oni zaś się do Ohio dokopy, widzicie? Raczej się nie dokopię. Mm. Wszystko wybucha. Wybuch cały świat tutaj. O, teraz mogę sobie lampeczkę zapalić. Jestem w teraz. O kurde, za mocno. Dobra. This girl is on fire. Okej, zaś się do Ohio dostanę. Zamiast do Chin. Zamiast do Chin, dokopię się do Ohio. Mhm. Dajemy, dajemy, dajemy. Ile mam tych bomb w ogóle? siedem tysięcy, prawie osiem tysięcy i osiem tysięcy, osiem tysięcy, osiem tysięcy, osiem tysięcy jeden. O kurde, to jest. O nie. <laughs> Hi, hi. Wybuchnij. No. O kurde. Dobra, dobra. No to się się żegnam. Cześć.